W 2025 roku mija 8 lat od powstania projektu Top Woman in Real Estate. Jest to jedyne tego typu wydarzenie w Polsce, podczas którego nagradzamy najważniejsze kobiety świata nieruchomości i budownictwa. Projekt ten powstał w 2018 roku z potrzeby docenienia i nagrodzenia pań osiągających sukcesy w męskim świecie nieruchomości. W ciągu 7 lat otrzymaliśmy ponad 830 zgłoszeń do konkursu, a jury wyłoniło 90 laureatek. Nagrodziliśmy także 13 firm w kategoriach Best Team i Pro Woman Company, ale najważniejszym efektem naszych działań jest zauważalna przez wszystkich zmiana w podejściu do awansów i wsparcia kobiet w tej branży. Dziękujemy partnerom, dzięki którym to wszystko, co robimy od 7 lat, jest możliwe. Projekt Top Woman in Real Estate to nie tylko konkurs i gala. To także program mentoringowy. Ideą programu mentoringowego jest wspieranie kobiet w biznesie poprzez dawanie im możliwości uczenia się od najlepszych. Obecnie w programie mogą brać udział zarówno panie rozpoczynające swoją karierę, osoby na średnim szczeblu kariery, a także top menedżerki. W ciągu 5 lat z programu skorzystało ponad 250 pań, a kolejna szósta edycja wystartuje na początku września. Dziękujemy partnerom, którzy identyfikują się z ideą wspierania kobiet w rozwoju osobistym i zawodowym. Naszym kolejnym projektem jest konferencja Top Woman Experience, stworzona w 2023 roku z okazji Dnia Kobiet. Wydarzenie okazało się bardzo potrzebnym inspiracyjno-networkingowym spotkaniem. Dziękujemy firmom, które razem z nami wzięły udział w Święcie Kobiet. Naszym najnowszym projektem jest Festiwal Mentoringu, łączący konferencję inspiracyjną oraz ogólnodostępny mentoring dla wszystkich chcących skorzystać z indywidualnego spotkania z mentorem. Kolejną edycję planujemy na październik. Cały czas też działa stowarzyszenie Top Woman for Women, w którym wspieramy kobiety w kryzysowych sytuacjach. Serdecznie zapraszamy do kontaktu osoby potrzebujące wsparcia. Więcej informacji o naszych projektach znajduje się na stronie www.topwoman.pl.